Piątek, piąteczek, piątunio i kolejna ciekawa robota w naszym serwisie się trafiła. A co dokładnie? A dokładnie chodzi o montaż kamer 360 stopni. W tym właśnie kamperze, którego widzicie za mną, francuskiej marki Tucson, będziemy taki zestaw montować od firmy Dometic. Jak widzicie, właścicielka miała już w tym samochodzie zamontowaną kamerę cofania, jednak ta kamera była wolna, zacinała się, nie spełniała jej oczekiwań, dlatego wymieniamy kamery na markowe, które mają bardzo dobrą jakość i bardzo dobrą widoczność. Co wchodzi w skład takiego zestawu? A są to dokładnie 4 kamery. Jest to wyświetlacz dedykowany właśnie do tych kamer oraz całe potrzebne okablowanie wraz z centralką sterującą. Ta robota mogłaby się wydawać dość prosta, ale niestety taka nie jest z kilku powodów, a głównie dlatego, że każdą z czterech kamer trzeba umocować w osobnym miejscu i doprowadzić do niej kabel, a jak wiecie, kampery są mocno zabudowane, nieraz przeprowadzenie kabli w odpowiednim miejscu naprawdę jest mega wyzwaniem. My zabieramy się do pracy, a już niedługo na naszym kanale, na naszych mediach efekty tego działania, więc śledźcie, zapraszamy do obserwowania, a jeśli Wy akurat myślicie o montażu kamer bądź czegokolwiek innego w swoim kamperze lub przyczepie, o serwisie, o naprawie, to oczywiście zapraszamy do nas, Chrzanów Fabryczna 14. Czekamy oczywiście na Was i na Wasze domki na kółkach.